Dramatyczne doniesienia z ostatniej chwili. Nie żyje Ewa Demarczyk. O jej odejściu poinformowało Polskie Radio R D C. Cała Polska pogrążyła się w żałobie, odeszła wielka gwiazda. Nie żyje Ewa Demarczyk, Polskie Radio R D C przekazało smutną wiadomość. Smutna wiadomość sprawiła, że cały kraj pogrążył się w żałobie. Wybitna wokalistka odeszła w wieku siedemdziesiąt dziewięć lat. Ze wszystkich stron spływają kondolencje. Nieprawdopodobnie smutne doniesienia z ostatniej chwili, nie żyje Ewa Demarczyk. Ewa Demarczyk była wybitną polską wokalistką, która wykonywała utwory z nurtu poezji śpiewanej. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku była związana z kabaretem Piwnica pod Baranami. Polska piosenkarka została uznana za jedną z najbardziej utalentowanych oraz charyzmatycznych postaci, jakie pojawiły się na polskiej scenie muzycznej. Była niesamowicie ceniona za swoją ekspresję. Ta objawiała się w między innymi w śpiewanych przez nią tekstach. Ewa Demarczyk była niebywałą osobowością estradową, posiadała wybitne zdolności interpretacyjne, dzięki czemu zdobyła tytuł jednej z najbardziej cenionych wokalistek w Polsce. Wielokrotnie nagradzano ją za jej wspaniałe wykonania. Zdobywała serca fanów na całym świecie. Występowała nie tylko w Polsce, ale też w Austrii, Niemczech, Francji, Szwecji, Wielkiej Brytanii, U S A, Kubie czy Brazylii. Gościły ją również prestiżowe estrady, takie jak Olympia czy Carnegie Hall. Gwiazda była postacią absolutnie wyjątkową, stanowiła klasę samą w sobie. Na pierwszy plan wysuwała się jej niepowtarzalność i oryginalność, której nie sposób podrobić. Była porównywana do postaci takich jak Juliette Greco czy Edith Piaf. Ewa Demarczyk urodziła się szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Krakowie.
Była bardzo muzykalnym dzieckiem, wróżono jej karierę pianistki. Po ukończeniu szkoły muzycznej okazało się jednak, że scena muzyczna ma jej dużo więcej do zaoferowania. Gwiazda nie była pewna wówczas, czym dokładnie chce się zająć. Interesowała się aktorstwem, jednak okazało się, że całkowicie poświęci się w przyszłości muzyce oraz śpiewaniu. Debiutowała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku w klubie Cerulik, po czym cały Kraków obiegła wieść o ciekawej wokalistce. Wówczas zainteresował się nią kabaret Piwnica pod Baranami, a dokładniej Zygmunt Konieczny. Stała się ona najważniejszą artystką w karierze Koniecznego, utalentowanego kompozytora. dwa. Sanepid zamyka kolejne kąpieliska nad Bałtykiem. Powodem nie jest jednak koronawirus, lecz inne zagrożenie. trzy. Ich duet stał się symbolem niezwykłej i wspaniałej współpracy. Wokalistka doskonale interpretowała utwory pisane przez Koniecznego. Niedługo później Ewa Demarczyk stała się największa gwiazdą Krakowa. Po lokalnym sukcesie zaczęła zdobywać popularność i uznanie w całej Polsce, a później na świecie. Nie miała sobie równych. Jej odejście to ogromna strata dla polskiej sceny muzycznej. Z całego kraju spływają kondolencje. To kolejne odejście wielkiej postaci, o którym dowiedzieliśmy się dzisiaj. O jego śmierci poinformowała Janina Ochojska. Źródło: Wikipedia. Fotografer Jan Popłoński. Źródło: Twitter, Wikipedia, Culture kropka p l.